Witam na moim kanale. Dziś wróżba codzienna. Więc potasujemy karty i zobaczymy, co tam najbliższy dzień przyniesie. Okej, jeszcze troszeczkę potasujemy. O, o, tak może, żeby było widać karty. Okej, karty potasowane. Z lewą ręką na trzy kubki. I co? I klasyczny układzik, czyli praca, pieniądze, zdrowie i miłość. To, co najważniejsze, co nas może czekać. Jest z tych wszystkich rzeczy to chyba pieniądze, ponieważ jest tutaj król monet, który mówi, że jakiś przypływ finansów, na pewno dobry okres, jeśli chodzi o finanse. Jest to ostatnia karta stali i ona mówi, że wszystkiego mamy w bród, szczególnie spraw materialnych. Drugą kartą, która będzie taka najistotniejsza, to jest cesarz, czyli będziemy mogli też mieć oprócz tych pieniędzy jakby władzę, w sensie, że będziemy mogli decydować o tym, co się dzieje. Jeśli chodzi o pracę, bardzo fajnie, bo tutaj jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość mówi, że wszystko się rozwija po naszej myśli i jednocześnie osiągniemy sprawiedliwość w sensie, że zostanie docenione to, co robimy, zostanie być może jakieś uznanie, być może to jakaś gratyfikacja finansowa, nawet związana z naszym działaniem. Jeśli chodzi o te pieniądze, to na to, że są, to też oznacza, że być może będziemy kogoś musieli wspomóc tymi pieniędzmi, może kogoś bliskiego. Tutaj dziesiątka monet oznacza jakieś bliskie osoby z naszego otoczenia, kogoś młodszego. Jeśli chodzi o zdrowie, jest tutaj kochankowie, ale ona jest odwrócona, więc tutaj możemy mieć troszeczkę gorsze samopoczucie, szczególnie związane z uczuciami, ale jeśli chodzi o tą miłość, to tutaj szykuje się jakiś wyjazd z kimś bliskim, więc być może to są jakieś plany dotyczące jakiegoś wyjazdu dalszego, ponieważ szóstka mieczy oznacza gdzieś coś, zmianę miejsca pobytu przez jakiś czas. Tutaj na tej karcie jest właśnie pan i pani, którzy gdzieś tam sobie podróżują, więc to może być dobry moment na zaczęcie jakichś takich planów lub pomyślenie o tym, o jakimś takim wyjeździe w najbliższym czasie. I to tyle. Miłego dnia życzę.